Dlaczego tak bardzo rodzice nie lubią, kiedy zwraca im się uwagę, kiedy ktoś podważa ich autorytet, kiedy ktoś komentuje ich decyzje, ich zachowanie względem dziecka, czy po prostu tak wprost osądza, czy krytykuje, mówi o tym, co zrobili źle. Jeżeli ty jesteś przeczulony, jeżeli ciebie to denerwuje, to posłuchaj, co mam w tym temacie do powiedzenia. Dlaczego tego nie lubimy? Dlatego, że aktywuje się w nas poczucie winy. Każdy rodzic, oczywiście nie zaburzony psychicznie, czyli nie psychopata, nie socjopata, ma w sobie poczucie winy. Wie dokładnie, co zrobił źle. I sam w środku się za to osądza, sam w środku się za to krytykuje. Więc kiedy ktoś o tym powie głośno, kiedy ktoś wyciągnie to na wierzch, to wtedy zalewa nas fala wstydu i właśnie poczucia winy. Nie chcemy tego uczucia, nie lubimy tego uczucia, chcemy od niego uciec. Stąd też bierze się obwinianie innych ludzi, czyli przerzucanie winy na innych ludzi, bo chcemy ochronić siebie. My nie chcemy dopuścić tego do siebie, że coś jest z nami nie tak. A poczucie winy bardzo mocno uderza w nasze poczucie własnej wartości. Czyli poczucie winy nie mówi, moje zachowanie jest złe, tylko poczucie winy mówi, ja jestem zły. Cofa nas wtedy do dzieciństwa. Aktywuje się w nas nasze wewnętrzne dziecko. Przypominamy sobie, kiedy nasi rodzice zawstydzali nas, krytykowali i obwiniali o różne rzeczy. I stajemy się tacy malutcy, stajemy się właśnie znowu dziećmi, takimi bezradnymi. I możemy zareagować na to na dwa różne sposoby, czyli na przykład właśnie takim wycofaniem, właśnie spuszczeniem głowy, albo możemy zacząć być agresywni, czyli odbijać piłeczkę i zacząć się bronić. Jedna i druga postawa to jest tak naprawdę przyznaniem się do winy. To znaczy nie to, że zawiniliśmy, tylko przyznaniem się do tego, że tak naprawdę w głębi duszy my sami się za to obwiniamy. Czyli jeśli ktoś nam zwróci uwagę, że twoje dziecko je za dużo słodyczy, no nie? To ty, jeżeli poczujesz emocje z tym związane, jeżeli się zawstydzisz albo zdenerwujesz, to oznacza, że sam tak uważasz, że sam tak myślisz. Jeśli to jest o tobie, jeśli to jest twoje wyzwanie, to zapraszam cię serdecznie na kurs Relacja pełna miłości, gdzie dowiesz się, jak budować wspierającą relację ze sobą, tak żeby przestać siebie biczować i sobie umniejszać.